Show you how to make a beat drop.
Pamiętam te nocne rozmowy na Skype'ie, w głowie mam tylko wszystkie wspomnienia. Piękne czasy wspólnej przyjaźni, wtedy ta przyjaźń była najważniejsza. Idziemy do przodu,dorastamy tu w parach. Ja mam miłość swego życia, a ty wciąż jesteś sama. Nie zmienia to faktu, że chcę, byś została, chcę, żebyś wróciła i była taka sama. I wiesz co ci powiem,dalej tu tęsknię, chcę, żebyś ty podała mi rękę. Byłem przy tobie,przy trudnych momentach, byłem wtedy jak twój anioł, pamiętasz. Dawałem ci szczęście, dawałem ci wszystko, pomimo upadków dawałem ci bliskość.
Why didn't you pay for this beat though?
Byłem tu blisko,pomimo wszystko, co by nie było, byłem tu blisko. Byłem tu blisko,pomimo wszystko, co by nie było, byłem tu blisko. Lata uciekły, wspomnienia zostały, słowa tu pękły, karty rozdały. Wszystko co było, kiedyś powróci, szczęście jest bliskie, serce obudzi.